Jak pani myśli, będzie to wszystko trwać na Ukrainie?
On nie odpuści. O, przyszli na piechotę 25 kilometrów.
Ale skąd?
Z Ukrainy.
I co, pani przyjęła, tak? Tutaj dzieci?
Przyjęła.
I do swojego domu pani przyjęła, tak?
Przyjęłam do swojego domu.
I na jaki pani okres czasu może przyjąć tutaj dzieci?
Dokąd będzie potrzebno dzieciom, dokąd ich będzie trzymać. No.
Jak pani myśli, będzie to wszystko trwać na Ukrainie?
On nie odpuści.
Nie odpuści.
Nie. On nie odpuści. To jest taki człowiek, że on nie odpuści. Jak on chce, aby my od nowa wojsko pozbyli się od nich.
Jak go nie zlikwidują, to nie zostawi nikogo w porządku, ani Polski, ani Ukrainy.
Co pani chciałaby przekazać Putinowi, aby to obejrzał na przykład? Co pani chciała przekazać?
Ja Putinowi by przekazała, że Putinowi nikt nie może przekazać, bo Putin to jest człowiek chory, ale ci, którzy koło niego i jakby ich dzieci, o tak, to wszystko, to dopiero by on wiedział, jak to jest. Ta. On mówi, że on przyjechał pomagać nam. Co on nam pomaga? No co on nam pomaga? Po co on nam? My jego wolali, by on przyszedł nam pomagać? Nikt jego nie wolał, by on pomagał. Ja nie mam sily, pani. Ja nie mam sily o tym.
Jak pani myśli, co on chciał uzyskać Putin?
Putin nie chce nas oddać, bo jak on pozbędzie się nas tak, on chce imperii, on chce carować.
Tak?
On przyzwyczajony do tego. Тут patrzy, że jeszcze myślał, że nas weźmie. Tutaj my już zachcieli odchodzić. Przecież w 14 roku to za to i wszystko poszło, ta bójka i ta wojna, bo właśnie nasz prezydent, ludzie wpierali się, że chcieli do Unii, ale ten Janukowicz taki sam jak on, on jemu zagroził i on ten uciekł do niego, siedział w Moskwie, teraz siedzi, przerzucił jego w Białorusi, aby w Białorusi też ten ludzie nie wybrali, a on chce urzędować jak Putin. I teraz ten urzęduje w Białorusi.
Jak pani to ocenia wszystko, tą całą wojnę?
Widziałam w telewizji wszystko.
Jak pani to przeżywa?
Bardzo ciężko.
Spodziewała się pani takiego ataku przez Rosję?
Bałam się razem z nimi.
Wspomaga pani jakoś, może pani wspomóc jakoś, w jaki sposób możemy pomóc Ukrainie?
No, składki jakie są składki, no to pomagam w składkach, w sklepach zbierają.
Ogólnie pani popiera pomaganie. Jak pani myśli, co by im się przydało, jakie rzeczy na przykład w tych czasach Ukraińcom?
No nie wiem, co im teraz jest bardzo potrzebne. No, najbardziej to najwięcej spokoju Ale no, różnych środków.
Co pani chciała przekazać Putinowi, aby to oglądał na przykład? Co pani chciała mu powiedzieć? Jak pani ocenia jego w ogóle postać?
Bardzo źle. Także on już powinien dawno nie żyć.
Aż tak?
No tak jak z tamtym tym. To skończyć z nim razem.
Jak pani myśli, Polacy powinni być zagrożeni też? Powinni się bać Polacy?
No nie jest to... Może nas uniknie, ale nie wiem, czy nas to tak minie wszystko na spokojnie.
Ile może to trwać według pani wszystko? Kiedy to się zakończy, jak pani myśli?
No nie wiem kiedy.
Dziękuję.